Hej, witajcie, ja jestem Stachowicz i dziś pokażę wam 5 trików górnika. A więc co? Zaczynamy! Pierwszym trikiem jest kopanie z kilofem z zaklęciem efektywność 5. Wydajność czy efficiency, jak to woli. Drugą metodą jest drążenie takich oto i tuneli. I uznajmy, że to żelazo to są diamenty. Taki tunel można sobie bezproblemowo rozkopać. Trzecią metodą jest wylanie wody, po czym zaczęcie pływać przez sprint, poprzez sprint i wtedy możliwe jest zrobienie kopanie się przez kratkę 1 na 1. Uznajmy, że to są diamenty. Możemy się w ten sposób czołgać. Fajna dość taktyka. Nie wiem, czy to błąd. Trzecią metodą jest trzymanie miecza w jaskiniach. W razie właśnie takiego wypadku. Nie chcieliście wiedzieć, co jest dalej. Co się dalej stało. Przyznaję, no za dużo narespiłem. Czwartą metodą jest kopanie używając TNT. Problem jest jeden. Kiedy podejdziecie do tego TNT, aby zabrać waszą pochodnię czy coś w tym stylu, coś czym odpalaliście, to możecie zginąć. Dobra, to było top 5 rzeczy, które potrzebuje każdy górnik. Niektóre metody się wykluczają, inne nie. Cześć!